Właśnie dowiedziałem się, że na tym stadionie nadano którejś z alejek imię Ireny Szewińskiej. O, nawet widzę jakąś tablicę. Spróbujemy, spróbuję się tu dostać. Niestety brama jest zamknięta. Przez te widelce chyba też nie przejdę. Przez drugie też nie. Wygląda na to, że do tej tablicy nie ma żadnego dostępu. Obejdę stadion, może znajdę gdzieś wejście. Na razie mogę sobie na tablicę popatrzeć od tyłu, przez płot. No, zobaczymy, czy od strony ulicy Świętokrzyskiej również nie można wejść na stadion, czyli kuracjusze, którzy najczęściej spacerują tą ulicą, na stadion się nie dostaną. Już nie będę próbował iść do tamtego wejścia. Być może, że jest ono otwarte, ale mi się nie chce. A tak a propos, to nawet jeżeli kuracjusz będzie szedł tą ulicą i spojrzy przypadkiem w prawą stronę i dojrzy w oddali za płotem tablicę Alejka Ireny Szewińskiej i tył jakiejś drugiej tabliczki, to i tak nie jest w stanie wejść na stadion, żeby ją przeczytać. Tyle więc jest w stanie zobaczyć kuracjusz o godzinie siedemnastej trzydzieści, czyli w czasie, kiedy można jeszcze spacerować i zwiedzać Inowrocław, oglądać jego różne ciekawe rzeczy. Na tyle było stać Inowrocław pod rządami prezydenta Ryszarda Brejzy, żeby uhonorować mistrzynię olimpijską. Ile ta tablica mogła kosztować? pięćset złotych razem z tymi kwiatami? Myślę, że więcej nie.
A tak w ogóle to nie jestem w stanie zrozumieć tego, co się dzisiaj na tym stadionie wydarzyło. Bo kiedy w lipcu zeszłego roku zaproponowałem, żeby ten skwer nazwać imieniem Ireny Szewińskiej, to przewodniczący Rady Miejskiej Inowrocławia powiedział, że trzeba znaleźć godniejsze miejsce. Czyli rozumiem, że to miejsce jest niegodne mistrzyni olimpijskiej. Okazało się, że godne jest miejsce na stadionie. Kawałek betonu i tablica za pięćset złotych. No to w takim razie rodzina prezydenta Adamowicza też powinna się obrazić, że w tym miejscu niegodnym prezydent Inowrocławia chce zrobić teraz skwer imienia Pawła Adamowicza. Chyba że należy tu się doszukiwać drugiego dna. Czyli faktycznie ten skwer jest brzydki, więc nie jest godny mistrzyni olimpijskiej, ale jest godny człowieka o nie do końca jasnym życiorysie, któremu zdążono postawić kilka prokuratorskich zarzutów. Niestety tragicznie zmarł. I to jest chyba cała jego zasługa, żeby stać się patronem tego skweru. To by wiele wyjaśniało.